Ech, co za miły sen. Czekaj chwilę, gdzie ja teraz jestem? Ach, czemu te wszystkie dziwne rzeczy dzieją się wtedy, kiedy śpię? Wygląda na to, że jestem na jakiejś wyspie. To wygląda jak pociąg. To musi być moja ucieczka stąd. Okej, nie mam bladego pojęcia, jak się kieruje pociągiem, ale to nie może być takie złe. Albo wciąż śnię, albo patrzę właśnie na pociąg z twarzą. Wow, zdecydowanie już nie śpię. Próbujesz zacząć na paliwie, czy coś tamtego? Bo te pajęcze nogi na pewno do ciebie nie pasują. Ach, Gaster Blaster nie pomoże. O, to było takie proste? Heh, chyba przesadziłem z oceną tej rzeczy. Okej, to nie jest takie proste. Wypróbujmy jeden specjalny atak. <laughs> Pokonany! Tego się nie spodziewałeś! Było fajnie, ale czas się stąd zmywać. Naprawdę? Jak twarde jest to coś? Na szczęście mam jeszcze plan awaryjny. I jest to... Ucieczka! Ech. Uff. A? Co to takiego? Super! Kolejny pociąg. Tyle, że ten nie ma pajęczych nóg. Cóż, jeśli to może pomóc, to nie mam nic przeciwko używaniu tego. No, zerknijmy sobie na te kontrolki. Gdzie są jakieś etykiety? Nie mam pojęcia, jak kierować tym pociągiem. O, czekaj, instrukcja manualna. Spójrzmy. Czemu tego jest aż tyle? Słyszę, że to idzie. Po prostu pociągnę losową dźwignię. Powinno pojechać do przodu. Ups, nie w tą stronę. Przed siebie, przed siebie!
Fiu, było blisko. A więc spójrzmy jeszcze raz. Wygląda na to, że muszę zbierać skrawki metalu, aby ulepszyć mój pociąg. Ta, jestem zbyt leniwy, żeby podnosić te skrawki raz po razie, więc po prostu zróbmy... Powinny zaraz przylecieć tu do mojej lokacji. Aaaa! Okej, niewielka wpadka wdrążyła się w mój plan. Ale z innej strony myślę, że to są wszystkie skrapy, jakie mogłem znaleźć na tej wyspie. Bierzmy się do roboty. Fiu, skończyłem! Ma pełny upgrade, defensywa i bronie. Powinien być ekstremalnie silny. No i też nowy kolorek. I najważniejsze ze wszystkich, ma swoją twarz. <laughs> Ten pająk nawet się nie spodziewa, że to nadchodzi. Próbuję pójść spać. Ach. W porządku. Wypróbujmy moje nowe bronie. Dzięki złomu zrobiłem Bone Blastera! A, to dziwne. Czemu tak nagle uciekł? Spójrzmy. Trzy jajka muszą być połączone w świątyni. Tylko wtedy Charles będzie walczył bez wycofywania się. Hej, spójrzcie, gdzie właśnie dotarłem! Do świątyni! Jak przekonująco! Więc musimy znaleźć trzy jajka, tak? W takim wypadku... Gdzie one są? Może są po prostu zbyt daleko. He? Aaaa! Okej, dostałem nauczkę. Losowe używanie telekinezy nie jest dobrym pomysłem, ale w końcu je mam. Wsadźmy je do tego ołtarza. Nie może być przecież tak źle. To jest ten sam pająk, z którym walczyłem? Jak silne jest to teraz? Co do? Myślałem, że to miało go osłabić. A nie przemienić go w prawie nie do pokonania. Cóż, jestem martwy. A może nie? Wciąż mam jeszcze jedną szansę.
Wzdłuż drogi minąłem wysoki most. Jeżeli uda mi się sprawić, żeby ten pająk się tam zatrzymał, mogę go zniszczyć i sprawić, żeby spadł na sam dół. Dawaj. Już prawie. Teraz znajduję się w dobrym miejscu. Tak! Jest! Pokonałem cię! Jest!